Szablon Bloom to świeżość i minimalizm. Notea też, tylko w zupełnie nowej odsłonie. Notea to szablon z akcentem na naturę, z nasyconymi kolorami i ciepłym klimatem. Ta wersja pokazuje, jak z prostego tła można przejść do mocniejszego, bardziej charakterystycznego stylu. Kilka kliknięć, nowe kolory, inne czcionki i opowiadasz zupełnie nową historię. Edytor szablonów Shoper daje Ci możliwość tworzenia unikalnego wizerunku bez pisania ani jednej linijki kodu. A na szczęście nie musisz tego robić, bo Notea to gotowiec, który wystarczy, że zainstalujesz w swoim sklepie. Co w nim specjalnego? Pełnoekranowy slider z możliwością dodania tekstu i przycisku wzywającego do działania. To świetne miejsce na kolekcje sezonowe, kampanie promocyjne i przewodnie hasło marki. Moduł zakładki, nowości, bestsellery, promocje w jednym miejscu. Dzięki tym zakładkom zbierasz kluczowe grupy produktów w jednym wygodnym bloku. Klient nie musi skakać po wielu podstronach, tylko przełącza widok jednym kliknięciem. To porządkuje ofertę i przyspiesza decyzję o zakupie. Akordeon produktów pozwala zwinąć rozbudowaną ofertę w czytelną listę sekcji, jak harmonikę. Klient rozwija tylko to, co go interesuje. Idealne, gdy masz kilka linii produktów, zestawy lub kategorie tematyczne i chcesz pokazać je w atrakcyjny, angażujący sposób bez ściany treści. Notea daje możliwość dodania grafiki bezpośrednio pomiędzy kafelkami produktów na listach kolekcji, kategorii czy w wynikach wyszukiwania. To idealne miejsce na komunikat o darmowej dostawie czy ważnej promocji, bez wybijania klienta z przeglądania oferty. Chcesz zobaczyć, jak krok po kroku budować takie wersje? Wszystkie funkcje, layout i możliwości szablonu Bloom, na którego podstawie powstał szablon Notea, znajdziesz w naszym osobnym materiale wideo, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu.